Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w umyśle narcyza, gdy zdają sobie sprawę, że ich manipulacje nie zadziałały? To tak, jakby ich świat się załamał, a co ciekawe, nie wynika to z poczucia winy ani wyrzutów sumienia. Dziś podzielę się z tobą niszczącą tajemnicą, którą zna niewielu. Prawdziwy żal narcyza nie dotyczy tego, co robią tobie, ale tego, co to dla nich oznacza. W trakcie tego wideo zbadamy, jak ta podstępna dynamika działa w relacji z narcyzem oraz jak możesz chronić się przed tym toksycznym cyklem. Kiedy zdałam sobie z tego sprawę, był to przełomowy moment w moim życiu. Byłam tak zaabsorbowana bólem, który czułam, manipulacją, którą znosiłam, że nie dostrzegałam, że narcyz grał zdecydowanie głębszą grę. Myślałam, że mu zależy, że jego działania były formą miłości, ale prawda jest taka, że dbał jedynie o własny wizerunek i kontrolę. I to mnie przybiło. Czego się nauczyłam, to to, że narcyzm to powierzchowny żal. Oni nie żałują, że cię krzywdzą, ale tego, że tracą kontrolę nad tobą. Kiedy zaczynasz się wyzwalać, tworzyć własne prawdy i szanować swoje granice, postrzegają to jako zagrożenie. To tak, jakbyś zrywał ich maskę, odsłaniając prawdę kryjącą się za fasadą. Dla narcyza ta odsłona jest przerażająca. Ale jak to się manifestuje na co dzień? Często, gdy narcyz zdaje sobie sprawę, że ich manipulacje nie działają, intensyfikują kontrolę. Mogą próbować odwrócić sytuację, sprawić, byś poczuła się winna, a nawet odegrać rolę ofiary. To klasyczna strategia. Sprawiają, że zaczynasz wierzyć, że to ty jesteś w błędzie, że nie jesteś wystarczająco wdzięczna lub że przesadzasz. Wiedzą, że jeśli uda im się odwrócić narrację, odzyskają kontrolę, której tak pragną. Jednym z najbardziej poruszających momentów, które przeżyłem, było uświadomienie sobie, że nawet gdy przepraszał, te słowa były puste. To był cykl. Ranił mnie, manipulował, a kiedy zaczynałam się oddalać, wracał z obietnicami zmiany i żalu. Ale to wszystko było tylko taktyką, by mnie zatrzymać. I to nie jest odosobniony przypadek. Wiele osób w narcyzystycznych relacjach przechodzi przez to. Jeśli utożsamiasz się z tym doświadczeniem, warto zastanowić się, jaki jest prawdziwy koszt żalu, który wyrażają. Łatwo wpaść w pułapkę myślenia, że naprawdę się zmieniają, że czują wyrzuty sumienia. Ale tak naprawdę chodzi o twoją emocjonalną równowagę, twoje poczucie własnej wartości i umiejętność dostrzegania rzeczywistości bez zniekształceń, które narzucają. Teraz przyjrzyjmy się kilku strategiom, które mogą pomóc w radzeniu sobie z tą sytuacją. Pierwsza to wzmocnienie swojej percepcji. Zaufaj sobie. Kiedy zaczynasz dostrzegać manipulacje kryjące się za słowami, to zmienia wszystko. Prowadzenie dziennika może być potężnym narzędziem. Zapisuj zachowania, manipulacje i swoje reakcje. To nie tylko pomoże ci zweryfikować swoje emocje, ale także zobaczyć wzorce, które mogą być trudne do zauważenia, gdy jesteś emocjonalnie zaangażowana. Inną ważną strategią jest ustalenie jasnych granic. Narcyz może próbować naruszyć te granice, ale kiedy stawiasz się stanowczo, zaczyna to zmieniać dynamikę. Mogą tego nie lubić, ale to znak, że odzyskujesz swoją moc. I na koniec szukaj wsparcia zewnętrznego. Rozmowa z zaufanymi przyjaciółmi lub nawet skorzystanie z terapii może być dużym krokiem. Ważne jest, aby mieć sieć wsparcia, która pomoże ci zobaczyć rzeczy w jaśniejszym świetle i chronić się przed manipulacjami. Na zakończenie pamiętaj, prawdziwy żal narcystyczny nie dotyczy ciebie, lecz utraty kontroli. Gdy zaczynasz to dostrzegać, zaczynasz wydobywać się z toksycznego cyklu, który trwał zbyt długo. Zasługujesz na związek oparty na prawdzie, szacunku i szczerej miłości. Jeśli ten film cię poruszył, dołącz do mnie w kolejnej refleksji na temat uwolnienia się emocjonalnego i odkrywania swojej wewnętrznej siły. Uwolnienie zaczyna się od prawdy, którą pozwalasz sobie dostrzegać. Wspólnie wyruszamy w tę podróż. Możesz się zastanawiać, jak rozpoznać, kiedy narcyz próbuje ponownie manipulować sytuacją. Odpowiedź tkwi w subtelnościach słów i zachowań. Często wykorzystują chwilę słabości, prezentując zniekształconą wersję rzeczywistości, która sprawia, że czujesz się winna lub odpowiedzialna za to, co się dzieje. To tak jakby byli mistrzami w tworzeniu emocjonalnej burzy, a następnie przedstawiali się jako zbawiciele. Jasnym przykładem tego jest, gdy mówią takie rzeczy jak „wiesz, że tylko chcę twojego dobra, prawda?” To zdanie może brzmieć niewinnie, ale jest próbą odwrócenia narracji. Twierdząc, że ich intencje są całkowicie altruistyczne, próbują odwrócić uwagę od manipulacyjnego zachowania, które zaczynasz dostrzegać. Właśnie w tym momencie musisz być czujna i pamiętać, że ich intencje mogą nie być tak czyste, jak się wydają. Jeśli kiedykolwiek czułaś się przymuszona do przyjęcia przeprosin, które bardziej przypominały grę słów niż prawdziwe przeprosiny, wiedz, że to zjawisko jest powszechne w relacjach narcystycznych. Narcyz może wydobywać twoje niepewności, sprawiając, że czujesz się winna za pragnienie zdrowego związku. Taki jestem, bo mnie tak robisz. Może być frazą, która echem odbija się w twoim umyśle i to zniekształcenie powoduje, że wahasz się, aby zająć stanowisko. Ale jednak oto prawda. Nie jesteś odpowiedzialna za ich działania. Odpowiedzialność leży po ich stronie, a ty nie powinnaś dźwigać tego ciężaru. Jedną z najbardziej wyzwalających rzeczy, jakie możesz zrobić, jest nauka asertywnej komunikacji. Oznacza to wyrażanie swoich potrzeb i uczuć bez poczucia winy czy wstydu. Kiedy zaczynasz komunikować się w sposób jasny i stanowczy, nie tylko pomaga to w potwierdzeniu twoich granic, ale także jasno pokazuje narcyzowi, że nie jesteś gotowa zaakceptować jego manipulacji. To może być dla nich szokujące, a to właśnie w tym momencie możesz zacząć dostrzegać zmiany w dynamice relacji. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się myśleć, a co jeśli przesadzam?
Ta wątpliwość to powszechna pułapka, z której narcyz korzysta, aby utrzymać cię w stanie niepewności. Prawda jest taka, że twoja percepcja jest ważna. Jeśli coś wydaje się nie w porządku, jeśli czujesz, że ciągle dostosowujesz się, aby zadowolić innych, to wyraźny znak, że coś jest nie tak. Zaufaj swojej intuicji. Może być twoim najlepszym sprzymierzeńcem w walce z manipulacją. Inną kwestią, która zasługuje na uwagę, jest rola miłości warunkowej. Narcyz może wykorzystać tę taktykę, aby sprawić, że uwierzysz, że miłość opiera się na twoich działaniach lub na tym, jak dobrze spełniasz jego oczekiwania. Gdybyś mnie kochała, nie zrobiłabyś tego. To zdanie destabilizuje i sprawia, że kwestionujesz nie tylko uczucia innych, ale także swoją własną wartość. Ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwa miłość nie jest do negocjacji. Nie powinna wymagać, abyś się umniejszała lub odkładała swoje potrzeby na bok, aby być akceptowaną. Kiedy zaczynasz uwalniać się od tego cyklu, narcyz może zareagować w sposób agresywny. Może to obejmować próby manipulacji emocjonalnej, takie jak sprawienie, że poczujesz się winna za chęć oddalenia się lub za ustalanie granic. Limity. To tak, jakby używali swojej miłości przeciwko tobie, a to może być opłakane w skutkach. Ale oto klucz. Utrzymuj swoją stanowczość. Ustalanie granic to akt miłości do samego siebie, a ty zasługujesz na to, aby być traktowaną z szacunkiem. A jeśli wciąż masz wątpliwości co do prawdziwych intencji narcyza, rozważ zrobienie przerwy. Czasami odrobina dystansu może pomóc w klarowaniu myśli i pozwolić ci spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. W tym czasie skup się na sobie. Uprawiaj aktywności, które przynoszą ci radość, które sprawiają, że czujesz się żywa. To nie tylko pomoże odzyskać twoją samoocenę, ale także da ci przestrzeń do oceny swoich emocji bez toksycznego wpływu narcyza. Jeśli czujesz się zagubiona lub skołowana, rozważ możliwość skorzystania z terapii. Specjalista może dostarczyć cennych spostrzeżeń i praktycznych narzędzi do radzenia sobie z manipulacją emocjonalną. Rozmowa z kimś, kto rozumie dynamikę relacji narcyzów, może być ulgą i pomóc w weryfikacji twoich doświadczeń. To odważny krok, ale niezbędny dla twojego uzdrowienia. Pamiętaj, że droga do emocjonalnej wolności nie jest liniowa. Będą dni dobre i dni złe. Będą chwile, gdy poczujesz się silna i pewna siebie, i inne, kiedy wątpliwości znów zaczną dręczyć twoją umysł. To normalne. Ważne jest, aby nadal kierować się w stronę swojej prawdy. Każdy mały krok, który stawiasz w kierunku własnej autonomii, to krok ku prawdziwej wolności. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, ile osób przechodzi przez coś podobnego? Prawda jest taka, że wiele osób zmaga się z tym samym wyzwaniem i to nie jest oznaką słabości, ale walki o swoją tożsamość i zdrowie psychiczne. Wyzwalając się z sideł narcyzystycznego związku, nie tylko odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem, ale także stajesz się źródłem inspiracji dla innych, którzy mogą borykać się z tymi samymi trudnościami. A tak więc, podczas gdy wciąż idziesz dalej w tej podróż samopoznania i uzdrowienia, niezwykle ważne jest, abyś była czujna na sygnały, że narcyz stara się odzyskać kontrolę. Mogą oni stosować subtelne taktyki, takie jak gaslighting, aby zniekształcić twoje postrzeganie rzeczywistości. To tak, jakby chcieli, abyś uwierzyła, że wszystko, co czujesz, jest przesadzone, że jesteś zbyt wrażliwa lub że nic, co mówisz, nie ma sensu. Może to prowadzić do spirali wątpliwości, w której zaczynasz podważać swoje własne emocje i doświadczenia. Pamiętaj, że to strategia. Narcyz chce, abyś czuła, że się mylisz, że twoje emocje nie mają wartości. Ale prawda jest taka, że twoje emocje są ważne i zasługujesz na to, aby być wysłuchaną i szanowaną. Pomocną techniką może być zapisywanie swoich emocji i doświadczeń w momentach jasności. Kiedy czujesz się zdezorientowana lub niepewna, możesz wrócić do tych notatek i przypomnieć sobie, że masz prawo czuć to, co czujesz. Kolejną ważną kwestią jest poczucie winy. Narcyz jest ekspertem w sprawianiu, że czujesz się winna za chęć oddalenia się lub zastawianie granic. Mogą mówić rzeczy takie jak gdybyś naprawdę się martwiła, nie zrobiłabyś tego lub zostawiasz mnie samego. To forma manipulacji emocjonalnej, która ma na celu sprawić, że poczujesz, iż twoje potrzeby są mniej ważne niż ich. Kluczowe jest, abyś zakwestionowała te twierdzenia. Nie jesteś odpowiedzialna za ich szczęście, a twoje zdrowie psychiczne powinno być priorytetem. Jeśli kiedykolwiek czułaś się winna z powodu braku dostępności dla narcyza, wiedz, że to powszechna taktyka. Prawdziwa miłość jest bezwarunkowa i nie powinna wymagać od ciebie ciągłego poświęcania się. Musisz zrozumieć, że stawianie granic jest formą dbania o siebie i oznaką, że cenisz siebie. Czasami narcyz może próbować zaatakować twoją samoocenę, sprawiając, że uwierzysz, iż nie możesz żyć bez nich. Ale prawda jest taka, że jesteś silniejsza niż myślisz. Jednym z przełomowych momentów w mojej podróży było uświadomienie sobie, że narracja emocjonalnej zależności, którą narzucił mi narcyz, była kłamstwem. Zaczęłam dostrzegać, że mam umiejętności, talenty i życie, które istniało poza tą relacją. To zrozumienie było wyzwalające. Pozwoliłam sobie eksplorować nowe aktywności, poznawać nowych ludzi i na nowo odkrywać części siebie, które były uśpione. Ta wolność jednak nie przyszła bez wyzwań, oczywiście. Były dni, kiedy czułam się zagubiona i samotna, ale każdy mały krok w kierunku mojej niezależności był triumfem. Aspekt, który często jest pomijany, to znaczenie celebrowania tych małych triumfów. Za każdym razem, gdy ustalasz granice, gdy komunikujesz się w sposób asertywny i za każdym razem, gdy emocjonalnie oddalasz się od narcyza, to powinno być dostrzegane i celebrowane. To te małe zwycięstwa budują twoją pewność siebie i pomagają ci czuć się silniejszą.
Ponadto kluczowe jest pielęgnowanie mentalności autowspółczucia. Możesz mieć chwilę słabości i to jest normalne. Proces uzdrowienia nie jest liniowy, a terminarz, którego musisz się trzymać, nie istnieje. Pozwól sobie odczuwać smutek, złość, a nawet zagubienie. Te emocje są częścią procesu. Liczy się to, że nadal idziesz do przodu, nawet jeśli małymi krokami. A kiedy narcyz spróbuje odwrócić sytuację, pamiętaj, że nie jesteś sama. Rozmowa z innymi osobami, które przeszły przez podobne doświadczenia, może być niesamowicie pocieszająca. Grupy wsparcia, zarówno osobiście, jak i online, mogą oferować bezpieczną przestrzeń, aby dzielić się swoimi doświadczeniami i uczyć się od innych. Może odkryjesz, że twoje zmagania są bardziej powszechne niż myślisz, a droga do uzdrowienia istnieje. Czasami narcyz może próbować stworzyć fałszywe poczucie intymności jako formę manipulacji. Może chcieć, abyś uwierzył, że wszystko jest w porządku między wami, nawet jeśli jego działania mówią coś zupełnie innego. Może to obejmować chwilę życzliwości lub miłości, poprzedzone zachowaniami przemocowymi. Ta emocjonalna huśtawka jest wyczerpująca. Dlatego niezwykle istotne jest, abyś zachował swoje granice i nie dał się ponieść tym fluktuacjom. Kolejną kwestią do rozważenia jest pomysł, że zmiana jest możliwa. Narcyz może obiecać, że się zmieni, że jest gotów pracować nad problemami, ale często te obietnice są puste. Prawdziwa zmiana wymaga autentycznego zaangażowania i woli stawienia czoła własnym słabościom, czego narcyz zazwyczaj nie jest skłonny zrobić. Musisz pamiętać, że niezależnie od tego, jak bardzo pragniesz, aby się zmienili, odpowiedzialność za zmianę spoczywa na nich, a nie na tobie. Na koniec podróż do uzdrowienia to okazja do odkrycia na nowo, kim jesteś. Uwalniając się z rąk toksycznego związku z narcyzem, nie tylko oddalasz się od szkodliwej sytuacji, ponownie łączysz się z samą sobą, swoimi wartościami i pragnieniami. Zaczynasz dostrzegać, że zasługujesz na prawdziwą miłość, szacunek i szczęście. Ta podróż może być długa i pełna wyzwań, ale każdy krok, który stąpisz w kierunku własnej prawdy, to krok w stronę emocjonalnej wolności, którą tak pragniesz. Ta transformacja nie zachodzi z dnia na dzień, ale każdy mały krok ma znaczenie. I w trakcie tej ścieżki odkryjesz, że twój głos jest potężny, a twoje potrzeby są ważne. Jedną z rzeczy, które pomogły mi iść dalej, była praktyka wdzięczności. Wdzięczność może wydawać się wyświechtanym konceptem, ale gdy stosujesz ją świadomie, może zmienić twoją perspektywę. Zamiast koncentrować się na tym, co straciłeś lub co poszło nie tak, zaczynasz doceniać małe zwycięstwa, które osiągnąłeś. Może to być coś prostego, jak dzień, w którym powiedziałeś nie i poczułeś się z tym dobrze, lub rozmowa z przyjacielem, który cię wsparł. Te małe rzeczy gromadzą się i pomagają stworzyć nowy wzór myślenia.
Gdy posuwasz się naprzód, może się zdarzyć, że narcyz spróbuje cię wciągnąć z powrotem do starego wzoru. Mogą wykorzystać wspomnienia dobrych chwil, które spędziliście razem, aby spróbować przekonać cię, że związek zasługuje na drugą szansę. Ważne jest, aby pamiętać, że te chwile szczęścia nie zmazują toksycznych zachowań, których doświadczyłeś. Narcyz może użyć tych wspomnień jako broni, próbując manipulować twoją tęsknotą i pragnieniem połączenia. Uważaj na to. Nostalgia może być pułapką. Inną kluczową strategią jest afirmacja siebie. Polega to na uznawaniu i afirmowaniu własnych cech i osiągnięć. Często w związku z narcyzem mogłaś czuć się niedoceniana, ale teraz nadszedł czas, aby uznać swoją wartość. Spójrz na siebie w lustro i powiedz na głos, co w sobie kochasz. Może to na początku wydawać się dziwne, ale ta praktyka pomaga przestroić twój umysł i zwalczyć negatywne głosy, które narcyz mogłaby zaszczepić. Czy kiedykolwiek myślałaś, że nie zasługujesz na szczęście? To przekonanie, które wielu z nas nosi, szczególnie po trudnych doświadczeniach. Ale prawda jest taka, że zasługujesz na całe szczęście i miłość, jakie świat może zaoferować. Nie daj się oszukać narcyzowi, który stara się sprawić, byś uwierzyła, że twoje szczęście zależy od niego. Twoje życie i twój radość są twoją odpowiedzialnością, a ty masz moc, aby je kształtować. W chwilach wątpliwości pomocne jest posiadanie listy afirmacji, do której możesz sięgnąć. Zapisz zwroty, które współbrzmią z tobą, takie jak jestem wystarczająca, zasługuję na szczęście oraz moje uczucia są ważne. Gdy wątpliwości się pojawią, przeczytaj tę listę na głos dla siebie. Może to pomóc ci znaleźć równowagę w momentach emocjonalnego wzburzenia i wzmocnić twoją pewność siebie. Ponadto praktyka uważności, czyli mindfulness, może być potężnym sojusznikiem. Oznacza to, że jesteś obecna w chwili i obserwujesz swoje myśli oraz uczucia bez osądzania. Kiedy pozwalasz sobie na odczuwanie emocji, zamiast je tłumić, zaczynasz lepiej rozumieć swoje reakcje i sposób, w jaki możesz sobie z nimi radzić. To może być szczególnie pomocne, gdy narcyz próbuje manipulować twoim postrzeganiem rzeczywistości. Jedną z prostych technik uważności jest świadome oddychanie. Zarezerwuj kilka minut dziennie, aby skupić się na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. To może pomóc uspokoić twój umysł i przynieść klarowność w momentach stresu. Kiedy czujesz się skupiona, łatwiej jest opierać się próbom manipulacji i utrzymywać swoje granice. Kolejnym ważnym aspektem jest edukacja na temat narcyzmu i jego taktyk. Im więcej zrozumiesz, z czym masz do czynienia, tym silniejsza się staniesz. Istnieje wiele dostępnych zasobów, takich jak książki, podcasty i grupy wsparcia, które mogą dostarczyć cennych informacji. Ta edukacja nie tylko pomaga w walidacji twojego doświadczenia, ale także wzmacnia twoją determinację do nieakceptowania toksycznych zachowań. I proszę, Nie zapominaj dbać o siebie. Troska o siebie nie jest luksusem, to potrzeba. Zarezerwuj czas na robienie rzeczy, które kochasz, czy to czytanie książki, spacerowanie na świeżym powietrzu, czy po prostu relaks w domu. Te czynności są niezbędne, aby przywrócić swoją energię i poczucie własnej wartości. Życie nie powinno być tylko przetrwaniem, ale też rozkwitem i znajdowaniem radości, nawet w małych rzeczach. Czasami możesz czuć się samotna w tej podróży. To normalne. Ale pamiętaj, że jest wiele osób, które przeszły przez podobne doświadczenia i są gotowe cię wspierać. Nie wahaj się szukać grup wsparcia, zarówno online, jak i osobiście. Dzielenie się swoją historią i słuchanie doświadczeń innych osób może być niezwykle pocieszające i motywujące. Gdy oddalasz się od narcyza, możesz napotkać opór. Mogą nie zaakceptować twojej decyzji o odejściu i spróbują sprawić, byś poczuła się winna lub zdezorientowana. To normalna część procesu. Pamiętaj, że nie robisz nic złego, pragnąc dbać o siebie. Twoje zdrowie psychiczne i emocjonalne powinno zawsze być najważniejsze. Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że cofasz się lub że wątpliwości zaczynają dominować, pamiętaj, że to część procesu. Nie obwiniaj się za to. Odbudowa to podróż pełna wzlotów i upadków, a każdy krok, nawet najmniejszy, to postęp w kierunku twojej wolności. Możesz się zastanawiać, jak mogę wiedzieć, czy naprawdę posuwam się naprzód? Jednym ze sposobów oceny postępów jest refleksja nad swoimi reakcjami i emocjami w czasie. Czy czujesz się coraz pewniej w swoich decyzjach? Czy pozwalasz sobie na więcej przestrzeni, aby odczuwać swoje emocje bez poczucia winy? To są dobre oznaki, że jesteś na właściwej drodze. Kiedy zaczęłam dostrzegać te zmiany w sobie, zauważyłam, że jestem mniej skłonna tolerować manipulacyjne zachowania. Narcyz w moim życiu próbował mnie z powrotem wciągnąć w cykl ofiarowania, ale zaczynałam widzieć siebie jako osobę, która zasługuje na więcej niż to. Ta zmiana mentalności była kluczowa. Nie byłam już drugoplanową postacią w historii, którą chciał opowiadać. Byłam główną bohaterką swojego własnego życia. Czasami możesz poczuć falę nostalgii, wspominając dobre chwile, które spędziłaś z narcyzem. Łatwo jest pozwolić, by te wspomnienia przyćmiły negatywne doświadczenia. Pamiętaj, że zdrowe relacje są zbudowane na podstawie wzajemnego szacunku, otwartej komunikacji i wsparcia. Jeśli narcyz nie był gotów tego zaoferować, to tylko dobre chwile nie są wystarczające, aby uzasadnić cierpienie, które przeżyłeś. Warto się nad tym zastanowić. Czego naprawdę pragniesz w związku? Jakie są twoje granice? Jakie są twoje potrzeby? Te pytania mogą pomóc ci określić, czego chcesz na przyszłość. Inną kwestią, która może się pojawić, jest presja społeczna. Czasami ludzie wokół ciebie mogą nie rozumieć złożoności relacji z narcyzem.
Mogą mówić, dlaczego po prostu nie odejdziesz lub musisz być bardziej wyrozumiała. Ważne jest, aby pamiętać, że nie musisz czuć się zobowiązana do uzasadniania swoich decyzji przed innymi. Twoje zdrowie psychiczne i dobrostan są priorytetem, a ty masz prawo do wycofania się z sytuacji, które ci nie służą. To tutaj praktyka empatii wobec samej siebie staje się kluczowa. Możesz czuć się winna, że nie możesz po prostu przejść dalej. Proces uzdrawiania trwa i każdy ma swoje tempo. Pozwól sobie mieć złe dni, nie krytykując się za to. Ważne jest, aby mieć zamiar dążyć do swojego dobrostanu. Zamiast porównywać się z innymi, celebruj swoje małe zwycięstwa i uznawaj, że każdy krok ma znaczenie. A jeśli zastanawiasz się, jak radzić sobie z emocjonalnymi konsekwencjami związku z narcyzem, pamiętaj, że uzdrowienie to nie tylko zostawienie tej osoby za sobą, to także praca nad sobą, odbudowywanie swojej samooceny i przewartościowanie swoich przekonań. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się nad wiadomościami, które zinternalizowałaś w trakcie związku? Często narcyzi projektują swoje insekuracje na nas, sprawiając, że zaczynamy wierzyć, że nie jesteśmy wystarczająco dobre, nie zasługujemy na miłość lub że nasze postrzeganie rzeczywistości jest zniekształcone. Kwestionowanie tych przekonań jest kluczowym krokiem w procesie zdrowienia. Przydatną techniką może być restrukturyzacja poznawcza, która polega na identyfikacji negatywnych myśli i zastępowaniu ich zdrowszymi i realistycznymi afirmacjami. Na przykład, jeśli zdasz sobie sprawę, że myślisz „nigdy nie będę szczęśliwa bez niego”, zmień to na „potrafię znaleźć szczęście w sobie, niezależnie od tego, kto jest w moim otoczeniu”. To ćwiczenie może być potężne i pomóc w transformacji twojego myślenia. Inną strategią jest stworzenie bezpiecznej przestrzeni do wyrażania swoich uczuć. Można to zrobić poprzez pisanie, sztukę lub rozmowy z zaufanymi przyjaciółmi. Czasami samo werbalizowanie tego, co czujemy, może pomóc złagodzić ładunek emocjonalny i nie lekceważ mocy prowadzenia dziennika. Zapisanie swoich myśli i uczuć może być formą wypuszczenia pary oraz sposobem na obserwowanie swojego postępu na przestrzeni czasu. W miarę jak będziesz postępować, możesz zauważyć, że niektórzy ludzie w twoim życiu nie są tak wyrozumiali, jakbyś chciała. Niektórzy mogą nie rozumieć powagi tego, co przeszłaś i mogą próbować zminimalizować twoje doświadczenia. To może być zniechęcające, ale pamiętaj, walidacja, której potrzebujesz, pochodzi z wnętrza. Tylko ty możesz określić swoją prawdę i tylko ty możesz zdecydować, jak czujesz się w stosunku do swoich doświadczeń. A kiedy zaczynasz się uwalniać, może pojawić się opór ze strony narcyza. Mogą próbować odwrócić sytuację, wykorzystując emocjonalne taktyki, aby znów cię zmanipulować. Bądź na to czujna. Pamiętaj, że manipulacja to część ich gry.
Mogą próbować sprawić, że poczujesz się niesprawiedliwie albo że nie dajesz drugiej szansy. Kluczowe jest, aby pozostać stanowczą i pamiętać, że chronisz siebie. To, co jest w grze, to twoje zdrowie psychiczne. Na koniec nigdy nie lekceważ znaczenia dbania o siebie. Czasami może się to wydawać trudnym zadaniem, zwłaszcza gdy zmagamy się z traumą po związku z narcyzem. Ale dbanie o siebie to nie tylko akt miłości własnej, to także potrzeba. Znajdź czas na robienie rzeczy, które kochasz, które sprawiają, że czujesz się żywa. Może to być czytanie książki, uprawianie hobby lub po prostu wyjście na spacer na świeżym powietrzu. Te chwile troski o siebie są kluczowe dla przywrócenia twojej energii i twojej samooceny. Każdy mały akt dbania o siebie to afirmacja, że zasługujesz na szczęście i zdrowie, a twoje życie nie powinno być definiowane obecnością ani brakiem innej osoby. Ponadto weź pod uwagę znaczenie redefiniowania swojej tożsamości poza związkiem. W związku z narcyzem łatwo zatracić ogląd tego, kim naprawdę jesteś. Zacznij odkrywać nowe pasje, zainteresowania i hobby, które mogły zostać zaniedbane. To nie tylko pomaga wypełnić pustkę po relacji, ale także stanowi silne przypomnienie, że potrafisz być szczęśliwa i spełniona sama. Jeśli kiedykolwiek myślałaś, że nie możesz żyć bez narcyza, pamiętaj, że to przekonanie zostało w tobie zaszczepione. Prawda jest taka, że masz w sobie siłę, aby się podnieść. Za każdym razem, gdy odkrywasz coś nowego o sobie, zbliżasz się do swojej prawdziwej esencji. Połączenie z własną tożsamością to kluczowy krok w procesie zdrowienia. I podczas gdy się odbudowujesz, nie wahaj się szukać dodatkowych zasobów, takich jak książki i podcasty na temat przezwyciężania toksycznych relacji. Te materiały mogą dostarczyć cennych spostrzeżeń i wsparcia w trakcie twojej podróży. Nie jesteś sama, a wiele osób jest gotowych podzielić się swoimi historiami i oferować wsparcie. Kontynuuj tę drogę samopoznania i samoakceptacji. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku zdrowszego życia, jest świadectwem twojej siły i wytrwałości. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć dzisiaj. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Już jest w kartach i również w opisie.